No dobrze, to zastanówmy się w tym wideo, dlaczego giełdy amerykańskie N Y S E oraz Nasdaq. Są to przede wszystkim dwie największe giełdy na świecie, które stwarzają niesamowicie dużo możliwości handlowych, ponieważ codziennie trafiają się tam jakieś dobre spółki do gry. Poza tym na giełdach amerykańskich funkcjonują najniższe możliwe koszty transakcyjne dla aktywnych traderów, które oprócz konserwatywnej strategii i wąskich stop lossów stanowią fundament przetrwania i funkcjonowania w giełdowym biznesie przez dłuższy czas. Innym czynnikiem jest prop trading, który stwarza niesamowite możliwości, szczególnie dla początkujących traderów, ale o tym powiemy sobie w nieco innym wideo. Jeżeli day trader powinien swoje straty ciąć szybko, w myśl zasady, że małą stratę jest łatwiej odrobić niż dużą. I to jest oczywiste, żeby utrzymać się w tym biznesie na dłużej, ponieważ mała strata może bardzo szybko urosnąć do bardzo dużej straty. Ideą pracy zawodowych traderów jest fakt, że większość uczestników rynku traci pieniądze, więc jest to zrozumiałe, że traderzy, którzy są profesjonalistami, grają zwyczajnie przeciwko nim. Bo te pieniądze nie znikają, one gdzieś przepływają z konta na konto w myśl zasady, że jeden traci, drugi się bogaci. I naszym zadaniem jako day traderów jest wykonać swoją robotę w ten sposób, żeby to właśnie większość pieniędzy wpływało nam na konto, niż z niego wypływało. I na tym polega po prostu ten biznes. Jeżeli... Jakie mamy podstawowe narzędzia pracy day tradera rynków amerykańskich? To nie jest MetaTrader. Każda spółka, którą ogrywamy danego dnia, posiada taki zestaw trzech narzędzi. Pierwszym, najważniejszym będzie książka zleceń, tak zwany book. Jest to narzędzie, jednocześnie okno transakcyjne, które pokazuje nam, jakie ilości zleceń są postawione na jakich poziomach cenowych i w oparciu o te dane day trader podejmuje decyzje transakcyjne, w którą stronę grać i w którym momencie. Drugim bardzo ważnym oknem jest okno Time and Sale, czyli miejsce, w którym pokazywane są wszystkie transakcje, które odbywają się na spółce w danym momencie, zarówno transakcje kupna, jak i transakcje sprzedaży. I dopiero na trzecim miejscu będzie wykres. Daytraderzy raczej nie podejmują decyzji transakcyjnych tylko w oparciu o to, co widzą na wykresie. Raczej ważniejsze jest to, co dzieje się pod poziomem wykresu, czyli te wszystkie rzeczy, o których mówiłem przed chwilą, czyli książka zleceń, time and sale i potem dopiero sytuacja na wykresie. Bo zawód tradera w Polsce to jest egzotyczne zajęcie, bardzo niszowe, bo wykonuje je w charakterze pro grupa kilkudziesięciu osób, która jest zlokalizowana w śladowej ilości biur tradingowych i rozproszona zdalnie gdzieś po kraju.
Jest to bardzo ciekawa praca, ponieważ pracujesz na giełdzie. Codziennie uczysz się nowych rzeczy, poznajesz nowe spółki, czytasz o wydarzeniach ze świata finansów i musisz przekuć to na pieniądze. Jest to bardzo interesująca praca, bo w dzisiejszych warunkach możesz ją wykonywać spokojnie u siebie w domu, korzystając z rozwiązań, które są dla aktywnych traderów powszechnie dostępne. Kolejną zaletą pracy w tej branży jest to, że w dzisiejszych czasach masz stosunkowo niski próg wejścia do tej branży, więc nie potrzeba tutaj jakiegoś niesamowitego kapitału. Praca w tradingu może być bardzo atrakcyjna, ponieważ e, idzie okresowo na giełdzie zarobić bardzo dobre pieniądze. Jeśli przeliczyć to z dolarów amerykańskich na polskie złotówki, to e, idzie tutaj wyciągnąć okresowo naprawdę e, dobrą kasę. Praca w tradingu będzie charakteryzowała się także dosyć długim okresem wdrożenia do branży, kiedy po prostu nie ma wypłaty. W dzisiejszych czasach Twój wkład własny jest ograniczony do minimum, może być też właściwie zerowy. Natomiast zwrotowość z tej inwestycji będzie tutaj indywidualna i będzie rozciągnięta w czasie i będzie zależała od wielu czynników, takich na przykład jak koniunktura na giełdzie, to ile poświęcasz na to czasu, w jaki sposób jesteś zaangażowany w tą pracę, jak Ci po prostu idzie, jakie masz tempo nauki i tak dalej. Musisz też wiedzieć, że praca na giełdzie w pierwszych miesiącach to jest raczej inwestycja w ten biznes, choćby w postaci poświęcanego na niego czasu, kiedy Twoje wpływy na konto będą bardzo niewielkie albo żadne, albo mogą okresowo pojawić się straty. To nie jest tak, jak pokazują w internecie, na Twitterze czy na TikToku, że pracujesz przez piętnaście minut dziennie pod palmą gdzieś na plaży, albo na leżaczku na działeczce, albo gdzieś tam jeszcze w jakimś hiperapartamencie, jeździsz pięknym samochodem, grasz piętnaście minut na giełdzie, jesteś zarobiony i życie jest cudowne. To tak nie działa, to jest science fiction. Na wyniki na giełdzie trzeba sobie zapracować i do dobrych wyników dochodzi się w odpowiednio długim czasie. Jednak. No dobrze, w tym wideo musimy sobie omówić bardzo istotną kwestię dotyczącą tego, w jaki sposób powinien wyglądać Twój proces nauki tradingu, tak żeby to było wszystko zgodne ze sztuką i dało Ci szansę na osiągnięcie sukcesu w przyszłości na giełdzie. Przede wszystkim swoją naukę tradingu, nieważne na jakim rynku, powinieneś rozpocząć od realizacji kompleksowego, wdrożeniowego szkolenia w tradingowy biznes, które bazuje na sprawdzonych rozwiązaniach przepracowanych przez innych traderów. Następnie należy popracować przez jakiś czas na koncie demo bądź też na małym koncie realnym, gdzie realizujesz małe zyski albo straty po to, żeby poczuć klimat prawdziwej giełdy.
A kiedy przebrniesz przez ten pierwszy okres wdrożenia i nauczysz się grać na giełdzie małymi size'ami i realizować powtarzalne wyniki, to potem dopiero można się bawić i zacząć skalować ten biznes, tak jak to widać na ekranie, czyli rozgrywać różne spółki dużymi size'ami i dzięki temu realizować, oczywiście nie codziennie, ale w odpowiednich warunkach bardzo, bardzo dobre wyniki i dzięki temu zarabiać dobre pieniądze. I tak wygląda giełdowy biznes. Najpierw trzeba złapać podstawy, a potem można dopiero iść na rynek i walczyć o pieniądze z innymi traderami i właśnie dlatego realizujemy w ramach Iceberg Trading różnego rodzaju szkolenia wdrożeniowe, czy to stacjonarne, czy, czy online, po to właśnie, żeby pomóc Wam przetrwać na rynku w pierwszym okresie i móc w przyszłości rozwinąć i zeskalować swój giełdowy biznes do dużo większych rozmiarów, tak abyście mogli czuć z tego satysfakcję, a przede wszystkim mogli odnieść sukces na rynku finansowym. I tego Wam życzę. Chętnych zachęcam do kontaktu, linki w opisie tego filmu. Dziękuję za dzisiaj, kłaniam się.